Okej, mamy dwie godziny do wylotu i czas się spakować. Jak ci się podobało?
Fajnie, ale...
Cała podróż oczywiście troszkę zajęła, ale na szczęście już jesteśmy. Proszę bardzo, jakie Suzuki. Wszystko jest. Wercia zmęczona. I jedziemy do hotelu. Dobrze, pokażę wam może, jak wygląda nasz domek. Tak się w ogóle prezentuje cała okolica. Jest to pierwszy hotel, w którym będziemy się znajdować. Spędzamy tutaj trzy noce. Następnie przemieszczamy się do innego hotelu na kolejnej wyspie. Dobra, tak wygląda nasz środek. Nie będę wam dużo pokazywał, bo niestety już zdążyliśmy zrobić bałagan. Przywitaj się ładnie z widzami mojego kanału. Nie jest tutaj największy porządek, ale to nie o to chodzi, bo nie chcemy wam pokazywać ze środka za dużo, bo nie ma tak naprawdę co pokazywać. Jest to fajny domek, bardzo duży. Yy, tutaj jest taka część wspólna, tu jest yy, nasze łóżko. No i bardzo duża łazienka, to już wam tak pokażę na szybko. Bardzo fajna, duża łazienka, a najfajniejszą rzeczą jest chyba ten wyjście na taras tutaj. I na razie to tyle, lecimy, zbieramy się na plażę. Proszę zobaczyć, jaki ma piękny kwiatuszek.
Last December, I met a girl. She took a liking to me, said she loved me, but she didn't know the meaning of the word.
Tak, widzicie, różne ciekawe rzeczy tu się dzieją. Niestety nie nagrałem momentu, w którym łódka się wywróciła, ale to nieważne, nic ludziom nie jest, więc wszystko jest w porządku. Tak jak mówiłem na początku, a nie, nie wiem, czy w ogóle to mówiłem, ale plaża naprawdę wygląda bardzo fajnie. Idziemy na te skałki, bo one chyba tutaj są najlepszą atrakcją na tej plaży.
One morning she came to me with a tear in her eye.
Proszę Państwa, szybki update. Przechodzimy przez takie skałki. No, tędy cyk, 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 cyk. Trochę wspinana nie jest ciężko, ale z plecakiem i z torbą daję radę. No to jest nasza miejscowa. Stoję tutaj, bo co chwilę wlewa się woda, a ja nie chcę, żeby nam zalało sprzęt, więc położyłem go tutaj. Robimy zdjęcia, póki nie ma ludzi, ale raczej tu nikt za nami nie przyjdzie. Oczywiście te zdjęcia... Uuu. Zdjęcia widzicie tutaj.
Dzień dobry w dniu kolejnym. Wczorajszy dzień się szybko urwał, ponieważ po plaży od razu wróciliśmy do domu i poszliśmy spać. Natomiast dzisiaj wybieramy się na kolejną plażę, na którą musimy się dostać promem. Płynie on zaledwie piętnaście minut i jest siedem minut od naszego hotelu, także nie musimy się śpieszyć. A teraz jemy sobie śniadanko i pokażę wam, co tutaj się je. Oczywiście ja zawsze zaczynam od, od wersji na słodko, bo jestem słodkolubny. Sło-, na słodkolubny, ale najpierw zaczynam na słono, przepraszam, żeby było troszkę więcej białka. Ale no co, ja jestem słodkolubny, jeśli mogę brać śniadania, to zawsze biorę śniadania na słodko. Znajdujemy się na wyspie La Digue. Wzięliśmy sobie rowerki, zaraz wam pokażę co i jak, ale na razie spotkaliśmy żółwie. <laughs> Jak wysunął główkę. Dochodzimy już na miejsce docelowe, na którym chcemy się rozłożyć i powiem wam, że kurde... Wow! Jest fajnie, jest troszkę ludzi. Oceniam tą plażę yy, na ładniejszą niż tą wczoraj. Natomiast jest dużo więcej ludzi niż wczoraj. Strasznie dużo ludzi się przewija wzdłuż, tak chodzą po prostu. O, mogę wam pokazać nawet. Kurde, te skały to wyglądały, jakby je ktoś tutaj po prostu usadził na siłę. Jakby to zaplanował architekt jakiś wystroił plaż, nie? No zobaczcie sobie. Przez to, że one tak to pasują, to jakby ktoś specjalnie to usadził, rozumiesz? Kiwa głową. Dobra. Puszczamy dronika, zobaczymy, jak to wygląda.
Mais outra vez apresenta meu baianá. Eu vou cantar com muita alegria. Vou apresentar essas baianas da Maria.
No dobrze, proszę Państwa, powiem Wam szczerze, że ta plaża naprawdę robi niesamowite wrażenie, przynajmniej na mnie. E, chciałbym tylko Wam powiedzieć, że nie wiem, co chciałbym powiedzieć. Zbieramy się powoli, e, słońce smaży cały czas, robimy jakieś zdjęcia, pokażę Wam tutaj, co wyszło tutaj fajnego.
I told Althea that treachery
To, co widzicie tutaj, to są wszystko plantacje wanilii, która jest tutaj podobno bardzo popularna. I można też w ogóle raz zobaczyć, jak ona rośnie. Dwa można sobie kupić. Weronika kupiła sobie kilka sztuk. Kosztowały dwieście rupii, czyli jakieś pięćdziesiąt złotych. Jak pachniały.
Pięknie pachną, naprawdę tak mocno. I pani, widziałam, jak pani spakowała, że to nie jest tak, że kupujemy produkt, który był gdzieś tam kupiony nie wiadomo gdzie, tylko pani miała normalnie stertę tej wanilii i sobie pakowała w te opakowania. Przy nas je zabezpieczyła, więc naprawdę czuć było, że to jest taka prawdziwa wanilia.
A my jedziemy już na prom. Jest godzina piętnasta, o szesnastej mamy prom i powoli się tam zbieramy. Witam w kolejnym dniu, w dniu, w którym zmieniamy hotel, zmieniamy też wyspę, zmieniamy wszystko. Zmieniamy też kolor skóry, zmieniamy opaleniznę. Jestem cały czerwony, boli mnie strasznie. Wszystko przez ciebie, bo mnie nie nasmarowałeś. Nie no, moja wina. Nie wiem, czemu jestem na tyle głupi, że nie pomyślałem o tym, żeby się posmarować yy, odpowiednio do miejsca, w którym się znajduję, czyli w miejscu tropikalnym, w którym nawet godzina przebywania na słońcu potrafi bardzo mocno palić. Nie ma znaczenia, lecimy dalej. Jedziemy na plażę, później lecimy na lotnisko. Krótki lot, dwadzieścia minut, zmieniamy wyspę i lecimy do naprawdę fajnego miejsca, także nie mogę się doczekać, żeby wam pokazać, co to będzie za miejsce. Do Zopka. Idziemy sobie na plażę yy, przez bardzo ładny w ogóle region. Możesz tu pokazać, jak pan uderza właśnie, bo jest to... Wow, nice shot!
Aż panu
Bo jest to pole golfowe, przejście jest przez prywatny teren, więc wygląda to jak wygląda, a wygląda bardzo ładnie.
Prawda.
Bogato. Weroniczka mówi, że to jest naj, najdroższy, jeden z droższych hoteli na tej wyspie, ale trzeba zadupcać dwadzieścia minut.
Jeden z droższych hoteli tu, no.
Trochę mi się to nie podoba, jak ma się piętnaście kilo na plecach, jest się spalonym jak rak.
No.
Jakby były jakieś problemy z mikrofonem, to możliwe, że występują, bo nawet mój operator mówił, że mam problemy z mikrofonem.
Change, it's okay, nothing's wrong.
Pięknie. Dotarliśmy na miejsce. To chyba najładniejsza plaża, na jakiej byliśmy dotychczasowo. Wrzucę wam tutaj nazwę, jak ona się w ogóle nazywa. Znajduje się blisko lotniska, więc jest trochę restrykcji dotyczących latania i tak dalej. Natomiast tak uważam, że warto ją zobaczyć, bo jest naprawdę wow.
Swept in the wind, I'm turning round, floating through a crowded street, upside down. There's hope in the city round this time. I can show you what it looks like.
Siedzę tak sobie i myślę o tych najładniejszych plażach na świecie, bo wiem, że znajduje się na pewno na Seszelach kilka z nich, a na pewno jedna.
I zastanawiam się, która to plaża, o którą plażę może chodzić. Na pewno już wam tu napiszę, o którą chodzi. I się zastanawiam, czy my na, to play, na tej plaży czasami nie jesteśmy. Czy może byliśmy. Czy może będziemy, jeśli się uda, no bo to też jest tak, że nie będziemy na każdej wyspie na Seszelach, na których y, są te plaże. A wysp jest sporo. My będziemy na dwóch. Na głównej Mahe, na którą przylecieliśmy i teraz jesteśmy na, na wyspie Praslin. A i byliśmy na La Digue. Na tej La Digue na pewno są jakieś takie...
O, tam jest ta topka.
Tam wydaje mi się, że tam może być ta topka, ale mogliśmy nie być na tej e, najlepszej plaży. Chociaż kurczę, jak tak wpisuje się w y, plażę na Seszelach, to jest ta la, na La Digue na pewno. Ale powiem szczerze, że ta tutaj jest, no, ładniejsza jest. Tam może te skały rzeczywiście są większe i to chyba głównie o to chodzi, że po prostu te skały jest po prostu więcej i one są duże i naprawdę robią wrażenie no, fenomenalne.
Masywniejsze, nie?
E, ale jakbym miał wybierać, to wybrałbym to miejsce, tą Guarantę, plażę, nie wiem do końca jak ona ma, na, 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 jak się nazywa, ale jest, no jest naprawdę przepięknie, jest cudownie, naprawdę. Żałuję tylko, że nie mogę siedzieć na słońcu, bo siedziałbym w tej wodzie, bo woda ma idealną temperaturę, ale no nie mogę, no bo tylko wyjdę bez koszulki na słońce i już, już muszę wracać. Wracamy do auta, tankujemy auto i samolot. Dobra, jesteśmy na Mahe. Pewnie zapytacie się, dlaczego wybraliśmy samolot, a nie prom, bo też jest opcja wzięcia po prostu promu i przepłynięcia. To trwa trochę dłużej, no bo około y, chyba półtorej godzinki, ale przez to, że wzięliśmy się za logistykę dzień wcześniej, bo na ostatnią chwilę ogarnialiśmy bilety już na miejscu i tak dalej, to okazało się, że tak naprawdę samolot jest droższy o chyba sto euro, koniec końców wyjdzie tak naprawdę sto albo dwieście euro, już nie pamiętam. I na sam koniec stwierdziliśmy, że po, po trzech lotach i tak dalej to będziemy na tyle zmęczeni, że wolimy wziąć po prostu e, już ten samolot, żeby jeszcze się tym promem nie tłuc, bo tłukliśmy się kiedyś na Malediwach, no i to rzeczywiście no, zabiera trochę energii i siły na sam koniec podróży. No to taka wymóweczka, wiadomo. E, a co chciałem powiedzieć, że sprawdzamy cenę Ubera. To jest tip, który dostałem od Kuby Pateckiego. Nauczył mnie tego, żeby sprawdzać średnie ceny Uberów. Jeśli lecimy w miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy i nie znamy cen, warto sobie sprawdzić, żeby nas nie oskamowali. Wzięliśmy furę, to jest nasza fura. Okazało się, że taksówka kosztuje siedemdziesiąt euro prawie w jedną stronę, a auto kosztuje pięćdziesiąt pięć euro za dzień, więc z mojej polskiej matematyki wynika, że się nie opłaca jechać Uberami, no bo zaraz będziemy chcieli gdzieś podjechać, zaraz będziemy chcieli zmienić miejsce i przez to nie będzie się opłacać po prostu, no bo w jedną, w drugą stronę Uber to jest sto czterdzieści, a my zapłaciliśmy za auto dwieście dwadzieścia euro. Tak? Tak, jedziemy. Auto jest osrane, brudne, stare, ale, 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 ale będzie jechać, no.
Brudne, stare, ale jedzie.
Proszę zobaczyć. Tak mieszkamy, tak żyjemy. Nie będę pokazywał, ponieważ zapraszam do obejrzenia vlogu Weroniki na kanale Weroniki z pobytu tutaj. Ja to tylko tak pokażę mniej, mniej więcej szybciutko widoki, bo dla mnie one są najistotniejsze. Dobra, widzicie tą czerwoną klatę? Dobra, widoki. Pięknie. Tam jest zachodzik.
Tak,
No i ten hotel naprawdę robi wrażenie. Plaża, miejsce, restauracje. Już nawet nie będę mówił co, bo wszystko będzie tu.
U mnie będzie vlog.
A przez kolejne dni, sami wiecie, powiedzmy, że dużo odpoczywaliśmy. Podziwialiśmy przyrodę, tropiliśmy kraby, kąpaliśmy się w morzu. Zresztą sami zobaczcie.
August honey tasted sweeter with you. Sticky fingers from your old residue. Do you remember you used to breathe so loud?
Witam Was w kolejnej części vloga. Pożyczyłem sobie od Kuby Pateckiego i od Jojulca. Dziękuję chłopaki, jeśli to oglądacie. E, takie coś, to pokażę Wam, jest e, etui wodoodporne, które pomaga nam tym, żebyśmy mogli zamoczyć naszą kamerę. Bierzemy sobie taki sprzęcik. Ja tu sobie wziąłem specjalnie, wsadziłem rękawiczkę gumową, żeby tam nic do środka nie leciało i nie uszkadzała nam soczewki, która jest bardzo delikatna. Teraz jak to działa? Ja biorę swoje body, czyli A siedem S trzy, e, wkładam je tutaj do środka. Jest super fajny, ponieważ e, możecie manualnie sterować dosłownie wszystkimi e, ustawieniami, które potrzebujecie, od, od ekspozycji poprzez ustawienie aparatu, tryby nagrywania, nawet przełączanie na zdjęcia. To jest naprawdę mega super sprawa. Niestety droga, bo kosztuje to około trzech, trzech i pół tysiąca, czyli naprawdę droga sprawa. Poza tym proszę zobaczyć, jak to się pięknie prezentuje. Tutaj widzimy, możemy zmieniać wszystkie ustawienia. Nie mam założonego obiektywu, ale jak widać wszystko działa, pokrętła i tak dalej. Tutaj mogę sobie wszystko zmieniać. No to co? Zabieram Was na plażę. Dobra, jesteśmy na plaży. Bardzo ładnie się prezentuje. Szkoda trochę, że dzisiaj nie ma słońca. Jest dość słaba pogoda, no ale nic na to nie zrobimy. Ja tak postaram się wypróbować, potestować się w ogóle, jak to wychodzi. Jeśli będzie niedosyt, no to jutro po prostu sobie tutaj wrócimy na spokojnie. Zrobimy co się da, co nie?
Coś się udało zrobić. Jestem w miarę zadowolony, bo całkiem fajne warunki nastały, szczególnie, że zaczął padać deszcz. To było takie trochę klimatyczne, nie powiem, aczkolwiek strasznie ciężko się zmienia ekspozycję w tym aparacie. Ja co chwilę przeskakiwałem ze sloga na, na drugi profil kolorystyczny, bo nie mogłem cały czas złapać takiej ekspozycji, jaka by mi się podobała najbardziej. No ale widzicie tutaj efekty, co udało się uzyskać, także jestem w miarę zadowolony. Witam ponownie, dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy na trailu, proszę Państwa, na trailu, bo wychodzimy na najwyższy szczyt czego?
Słyszeli.
Seszeli, Wysp Seszelijskich. Jak widać, ubiór y, na razie nie jest przystosowany, ale szybko przebieram się na, y, na adidasiki. Jest tutaj na Seszelach trochę trekkingów, nawet po drodze mijaliśmy kilka fajnych y, właśnie tras. Natomiast wybrałem ten ze względu na to, że on ma fajny punkt widokowy, który, przez który widać chyba stolicę tego, z tej wyspy, a na pewno też widać też samoloty, które lądują. Ogólnie ma być bardzo fajnie. Y, idzie się raptem godzinkę do góry, ale to zaraz wam powiem, bo mamy mało czasu, mamy godzinę do zachodu słońca. A, a chcemy się pośpieszyć, żeby nie schodzić, jak będzie bardzo ciemno. Dobra, to zostawiamy samochód. E, tutaj jest budka, w której trzeba kupić e, wejście. Ogólnie nie wiem, czy jest w ogóle czynna o tej godzinie. Tutaj mamy cały repertuar na dzisiaj, na teraz. Czyli jesteśmy tutaj i mamy do przejścia kawałeczek dosłownie. To jest naprawdę półtorej kilometra, pięćset metrów do góry i jedna godzina. Medium. Kupiliśmy sobie bilety, kosztowały pięćdziesiąt złotych za dwie osoby, także nie tak tanio. Przypominam tylko, że wejście do Bieszczadzkiego Parku kosztuje dziesięć złotych dorosła osoba. Ale no co, nie będę tu pol, po, po, polaczył. Kurczę, no nie jest to Bieszczadzki Park, nie ma co ukrywać. E, troszkę się śpieszymy, ale postaramy się też nie zapieprzać, no bo po prostu chciałbym zdążyć na zachód słońca e, na samej górze. Nie ukrywam, że chciałbym spotkać jakieś fajne zwierzę, jakiś kameleon, może jakiś ciekawy ptak, ale zobaczymy. Ten trek jest na tyle krótki, żeby, że wątpię, żeby się udało. Uuu. Krótka przerwa. Zmęczona widzę.
Nie.
Powiem ci, że zapieprzasz troszkę, ale nic ci nie mówię, bo tego czasu nie mamy za dużo, ale my już prawie jesteśmy, nie?
Jest spoko.
Fajny klimat. Ostatni raz y, podobny na treku był na Kilimandżaro. Tamten pierwszy dzień, jak się idzie przez te lasy, bardzo podobny klimat do tego, co tutaj się dzieje. Natomiast y, tu jest dużo większa wilgoć i to czuć po prostu, jak się z nas leje. Ale fajnie jest po kilku dniach leżenia dupą do góry. Dobrze jest sobie po, pochodzić i trochę się spocić. No to prawie jak Via Ferrata, nie? Powoli jesteśmy. O wow. Ale fajnie. Proszę Państwa, dwadzieścia jeden minut od wyjścia. Gratuluję, kochanie. Dobra, jeszcze muszę wam coś sprostować. Jeden farmazon, który puściłem, czyli to, że to jest najwyższy punkt Seszeli. Na pewno to nie jest, bo widzę, że tam jest wyżej, więc <laughs> na pewno to nie jest najwyższy punkt. Sprawdzę to i napiszę tutaj, gdzie i jak się nazywa najwyższy punkt Seszeli. Ale still uważam, że mega fajne miejsce. Jeśli ktoś z was będzie na tych wyspach, to polecam wyjść sobie wcześnie rano albo po południu na wschód, zachód, kto co lubi. W ciągu dnia też będzie fajnie, żeby się troszkę, wiecie, przemęczyć. Mówię, trzydzieści minut do góry, na spokojnie da się radę wyjść. pięć minut tutaj, żeby napić się coś fajnego, po-, podziwiać zachody słońca. Fajnie też widać, jak samoloty lądują, bo widziałem na filmie u kogoś, u nas niestety nic nie lądowało, ale to jest lotnisko, na którym lądują bardzo duże samoloty, więc naprawdę czasami można trafić fajny przelot. Zrobiło się bardzo ciemno, ale niewiele nam zostało, tak naprawdę już prawie jesteśmy, także jeszcze chwilę będziemy. Ale kurczę no, bardzo szybko się ciemno zrobiło, ale tak przypuszczaliśmy, nie? Warto było zapieprzać w tamtą stronę, jednak nic przyjemnego wracać po ciemku, jest ślisko. Jeszcze coś sobie zrobiłem z kolanem, nadupca mnie fest. Ale no trudno, takie uroki sportu. Witam was w dniu ostatnim i naszym, i waszym, haha, w sensie waszym, że takim, że kończymy tego vloga, moi kochani. Dajcie mi proszę znać, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale, jakiego rodzaju filmy, e, czy bardziej podróżnicze, czy bardziej z tego, jak wyglądają nasze dni na co dzień, takie bardziej luźne, wiecie o co chodzi, czy może bardziej takie tutorialowe. Jeśli macie jakiekolwiek pomysły, dawajcie znać, ja chętnie wszystko przeczytam. Także co, jeszcze raz dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, do zobaczenia.